Medialny, lewicowo-liberalny obóz coraz bardziej czuje i ma coraz większe obawy co do zwycięstwa Rafała Trzaskowskiego w tegorocznych wyborach prezydenckich. Już zaczynają pojawiać się alarmistyczne teksty, alarmistyczne komentarze. Publicyści wskazują, że powoli zaczyna wyłaniać się motyw Bronisława Komorowskiego. Czy Trzaskowski skończy jak Komorowski, czyli miał wygrać? Miała być nawet zakonnica na pasach potrącona, wszystko miało być, ale zwycięstwo Komorowskiego miało być bezsporne, a jednak przegrał. Czy to się może powtórzyć? Takie analizy zaczynają pojawiać się w tym obozie lewicowo-liberalnych mediów. Pytanie brzmi, czy to jest alarm tylko po to, żeby próbować zmobilizować czytelników, wyborców, żeby ludzie się mobilizowali i stworzyli taki motyw jak piętnastego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, żeby nie iść za czym głosować, ale przeciwko. Czy może oni już się boją, już czują pismo nosem i przygotowują się na sytuację, w której będą mówić: alarmowaliśmy, mówiliśmy, nikt nas nie słuchał, zobaczcie, co macie. O tym nowy materiał, zostańcie do samego końca, bo pojawią się naprawdę ciekawe tezy. Witam, szanowni państwo, na kanale Analiza Polityczna w konserwatywnym miejscu na polskim YouTubie. Jak zawsze proszę o kilka rzeczy. Dajcie proszę łapkę w górę, zostawcie komentarz, bo to jest dobre dla zasięgów i dajcie proszę suba. Dajcie suba, żeby takie media jak te media konserwatywne jak najmocniej się rozrastały i pokazywały, jak wygląda nasza konserwatywna wizja, nasza, konserwa- nasza konserwatywna opcja. Moi drodzy, będziemy omawiać dziś pewien tekst. Tekst, który ukazał się w tygodniku Polityka, autorstwa wicenaczelnego tego tygodnika, pana Mariusza Janickiego. Bardzo ciekawe tezy, dlatego ja sobie tutaj wybrałem dla państwa ten tekst, żebyście, kto nie czyta tygodnika Polityka, kto nie ma dostępu, kto nie w ogóle nie sprawdza drugiej strony mediów, no to ja za was to zrobię, ja wam to opowiem, bo warto wiedzieć, co druga strona mówi. Znaczy, generalnie od kilku tygodni czytam, że jest strach, jest panika, nie tylko w polityce, również w innych mediach. Trzaskowski może powtórzyć motyw Komorowskiego. Oczywiście to jeszcze jest tak na takiej bazie może, ale nie musi, spokojnie, jeszcze Trzaskowski ma dużą przewagę, to jeszcze dziesięć punktów według niektórych pracowni sondażowych nad Karolem Nawrockim, ale to się może zmienić, bo trudna kampania przed nami. Ja mówiłem tutaj na kanale Analiza Polityczna, zalinkuję w pierwszym komentarzu do tego filmu film z wczoraj, że PiS ma swój plan na to, moi drodzy. PiS chce najbliższe pół roku poświęcić na zlepianiu Rafała Trzaskowskiego z Donaldem Tuskiem i z obecnym rządem i z, tych, i z tymi niewątpliwymi porażkami obecnej władzy, bo sukcesów za wiele nie mamy. I to akurat chyba jest sprawa bezsporna. No i moi drodzy, te alarmy się zaczynają pojawiać. Trzaskowski jak Komorowski, musimy coś zrobić, musimy coś poprawić. No to jeżeli się nie da poprawić kandydata, No bo no nie może być, no, no cóż zrobić, Trzaskowski jest jaki jest. Dla mnie jest niewybieralny. Kto głosuje na Rafała Trzaskowskiego, no to po prostu są to osoby, które głosują z jednej strony przeciwko Prawu i Sprawiedliwości, z drugiej strony no nie mają innego wyboru, nie mają innej alternatywy. Ten obóz wystawił takiego kandydata. Dla mnie Trzaskowski jest osobiście niewybieralny, będę to powtarzał. Więc jeżeli nie możemy wymienić tego kandydata, jeżeli nie ma nikogo innego, nie ma nikogo lepszego, no to postarajmy się zmobilizować ludzi. To jest strategia. Zmobilizujmy ludzi tak jak piętnastego października roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Głosujcie za demokracją, obrońcie demokrację. No i wmawiali to ludziom, mówili to ludziom, straszyli ludzi, ludzie poszli do głosowania i w badaniach co pokazują badania, co mówią ludzie, jak odpowiadają na pytania dotyczące poziomu życia w Polsce, sytuacji w Polsce. Pogarsza się sytuacja Polska, w Polsce według obywateli, poziom życia w Polsce spada według obywateli. Lepiej się żyło Polakom w ostatnim roku rządów Mateusza Morawieckiego, czyli powiedzmy w tym najgorszym roku, niż w pierwszym roku rządów Donalda Tuska. Tak obronili Polskę, tak zawalczyli o demokrację. Ach, moi drodzy, no to jedziemy z tekstem i z kilkoma cytatami Mariusza Janickiego w Polityce. Moi drodzy, posłuchajcie tego, bo to jest mocne. Generalna teza tego cytatu: jeżeli wyborcza baza PiS zagłosuje na Nawrockiego, moi drodzy, a baza antyPiS się zawaha, wygra ten pierwszy. Prawicowy radykał, znacznie bardziej integralny ideologicznie niż Duda. Moi drodzy, zobaczcie to, jaka panika. Jeżeli wszyscy wyborcy PiSu, cała ta baza PiSu pójdzie na tego Nawrockiego radykalnego prawicowca, prawicowy radykał, tak pisze Janicki, tygodnik Polityka, jeden z najbardziej sprzedawanych tygodników politycznych w Polsce. Prawicowy radykał. Jaki to jest prawicowy radykał ten Nawrocki? Przecież to normalny konserwatysta, polityk prawej stronie. Strony. Czy Janicki pisze o Trzaskowskim, że to jest lewicowy radykał? Nawet ja nie używam tutaj na konserwatywnym kanale określenia lewicowy radykał. Dla mnie Rafał Trzaskowski jest lewicowo-liberalnym politykiem wspierającym różne ideologie, ale nie używam tego słowa radykał. Tym słowem radykał chce się przykleić jakiś negatyw do Trzaskowskiego, bo wszystko co radykalne kojarzy nam się źle. I o to chodzi w takich tekstach. I teraz posłuchajcie tego. Dalej, wicenaczelny tygodnika Polityka. Czy przy najszerszej chęci zmiany w kwestii aborcji i związków partnerskich niechęć do Platformy i jej kandydata okaże się nie do przełamania, co też pokaże hierarchię ważności spraw? Czyli o co chodzi? Hierarchia ważności spraw.
Nie pisze Janicki o gospodarce, o rozwoju, o bezpieczeństwie, o tym, że no, portfele coraz mniej ważą, bo wydajemy coraz więcej pieniędzy. Aborcja, związki partnerskie, to ma być ważne. Niechęć do Trzaskowskiego? No to jak jest niechęć wasza do Trzaskowskiego i przez to nie pójdziecie na wybory albo nie zagłosujecie na Trzaskowskiego, to pokażecie swoją hierarchię wartości. Czyli jak zwykle ten moralny szantaż. Szantaż, bo pamiętajcie, jakie są priorytety. Nie. Priorytetem jest bezpieczeństwo, dobra służba zdrowia, gospodarka. Tak? To jest najważniejsze. Pieniążki obywateli, żeby pienie- obywateli było stać na jedzenie, na szkołę dla dzieci, na ubrania, na to, żeby się zdrowo trzymać, na służbę zdrowia, żeby sobie dopłacić prywatną, jeżeli mają taką potrzebę. Nie to, co on tutaj wymienia. Związki partnerskie. siedemsetna potrzeba Polaków. Nie wiem, czy siedemsetna, tak sobie po prostu strzelam. Yy, moi drodzy, i teraz posłuchajcie, tutaj mamy ten słynny dalej cytat, że oczywiście o wyniku wyborów zdecydują nie tylko rozliczenia okresu władzy PiS, ale jeżeli zostanie zduszona założycielska legenda zwycięstwa nad PiS w obronie demokracji, o nowe zwycięstwo będzie trudno. No ludzie, po prostu no, można, chciałbym z panem Janickim usiąść do debaty. Ja wiem, że oni niechętnie debatują, ale chciałbym usiąść z tym chłopem do debaty i żeby mi prosto w oczy wytłumaczył, o czym on mówi. Jeszcze raz, jeżeli zostanie zduszona założycielska legenda zwycięstwa nad PiS w obronie demokracji. O czym on wygaduje? Czy była demokracja zagrożona za czasów PiS? Ta demokracja była tak zagrożona, że ludzie poszli na wybory, zmienili władzę. I co mamy? I mamy tak teraz, taką mamy demokrację za czasów rządów Tuska, że y, odbiera się pieniądze opozycji, że najlepiej jak jakaś telewizja coś źle mówi na, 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 na temat rządu, to odbierzmy jej koncesję. Mamy nielegalnie przejętą prokuraturę, mamy nielegalnie przejętą telewizję polską, całą masę spraw i już rozpoczynają dyskusję, żeby zdusić wolność słowa. Najlepiej niech Eksa nie będzie na czas wyborów, bo ta platforma Maska to mówi on tam takie rzeczy, że są dla nas niewygodne. To ci ludzie starają się w tych swoich mediach Polakom opowiadać. Mit, założycielska legenda zwycięstwa nad PiS w obronie demokracji. Chłopie, chłopie, co ty tym ludziom pakujesz do głowy? Zero faktów, legendy, mity, hierarchię ważności. O matko, ja się nie dziwię, że te media papierowe przestają się czytać i te portale tracą i najlepiej to byłoby tego YouTube'a zamknąć, Exa zamknąć, wszystkie te platformy, które gdzieś tam odnoszą sukcesy, mają zasięgi, pozamykajcie, bo, bo, bo ja się nie dziwię, że taka publicystyka się nie broni, bo się nie broni.